Wczoraj około godziny dziewiątej sokólscy policjanci otrzymali zgłoszenie o kolizji drogowej dwóch pojazdów osobowych marki B M W i Audi. Do zdarzenia doszło na skrzyżowaniu ulic Siennej z Kolejową w Sokółce. Ze wstępnych ustaleń policjantów wynikało, że kierowca B M W nie zachował bezpiecznej odległości od poprzedzającego go auta. Badanie alkomatem wykazało, że kierowcy byli trzeźwi, jednak policjanci nabrali podejrzeń do kierowcy samochodu marki B M W. dwudziestoczterolatek został poddany wstępnemu badaniu narkotesterem, które wykazało, że kierował pojazdem pod wpływem marihuany i amfetaminy. Dodatkowo po dokonaniu sprawdzeń w policyjnych bazach danych okazało się, że mężczyzna ma odebrane uprawnienia do kierowania pojazdami. Z powodu uszkodzeń w wyniku kolizji pojazd został odholowany, a kierowcy zatrzymano dowód rejestracyjny. Za prowadzenie pojazdu pod wpływem środków odurzających kierowcy B M W może grozić kara do dwóch lat pozbawienia wolności. dwudziestoczterolatek odpowie również za spowodowanie zagrożenia w ruchu drogowym.